Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii Smak osiemdziesiątych lat. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę e, oraz hashtag talerzowanie w komentarzu. trzysta łapek w górę pod tym filmem, jutro kolejny odcinek z tej serii. I co? Myślę, że jeszcze około trzech czterech odcinków z tej serii będziemy kończyć ją powoli. E, bo już praktycznie wszystko zrobiliśmy na niej to, co trzeba było. E, ale no dzisiaj taka akcja luźniejsza, bo idziemy sobie potalerzować po szambie. Po oborniku, przepraszam, po gnojowicy. Tam po oborniku płynnym, nie? Eee, tak, lecimy sobie właśnie to potalerzować, żeby trochę zmieszać z glebą, żeby azot nie uciekał, ale na koło wyrwało. Żeby właśnie azot nie uciekał. Eee, no i myślę, że szybko dzisiaj nam ta akcja pójdzie. Mam nadzieję, że tutaj tysiąc dwójka da sobie radę z tą talerzówką, bo w tamtym roku e, dawała bez problemu. Ale w tamtym roku trochę mokro bardziej było, a w tym roku jest dość potężna susza i boję się, że będzie wyłazić, ale zobaczymy zaraz. Przekonamy się za niedługo. Eee, nie no, myślę, że, że da sobie radę. Eee, tysiąc dwójka. Dobra. Witam po cięciu. Mam nadzieję, że, się, że zrobiłem to cięcie, bo jak nie, to będzie ciekawie. Eee, I teraz tak. Tutaj sobie. No niestety, no wszystko mi nie starczyło. E, w sumie to mało z tej strony nawiozłem, sam się trochę więcej. No ale potalerzujemy sobie, na wiosnę się dowiezie. E, idzie. Nie no, spokojnie. Bo trochę jednak tam te dwa deszcze popadały, więc, więc yy, troszkę się to zruszyło. Leci, bez problemu. No myślę, że dzisiaj to zrobimy na odcinku na spokojnie. Takie jedno pole to dość, dość małe, więc ile tutaj? dwadzieścia minut i będzie po polu. Nawet mniej. dziesięć, może piętnaście. Eee, ale co ogólnie? Aktualnie mam W F, możecie pisać na jakiej lekcji wy to oglądacie. Muszę sobie trochę przyciszyć. Wy raczej dobrze słyszycie, ale ja mam troszkę za głośno. I co? Eee, najprawdopodobniej w poniedziałek, e, lub nie, w poniedziałek nie, bo w poniedziałek przyjdą, to we wtorek, we wtorek albo w środę e, będziecie mieli kolejną serię na kanale. Dlatego do, chciałbym, żebyście wbili te trzysta łapek, bo chciałbym zakończyć tą serię, żeby wiecie, żeby już nie robić syfu na kanale i żeby zacząć sobie kolejną. Właśnie tutaj, żeby były dwie serie na kanale, a nie pięć. Bo jak na razie oczywiście Smak osiemdziesiątych lat i od komuny do fortuny. Od komuny do fortuny, do fortuny zostanie, a właśnie Smak osiemdziesiątych lat będę chciał tutaj porobić to, co miałem porobić. I sobie skończymy tą serię, więc myślę, że, że w przeciągu, nie wiem, trzech, czterech odcinków, bo tutaj jedyne, co mi jeszcze zostało, to sianie. E, potem zrobimy sobie opryski, nawozy. E, Tak jakby wiecie, wiosnę sobie zrobimy. Jakieś właśnie opryski, nie nawio-, e, opryski, nawozy. E, I chyba będzie tyle. Może jeszcze sobie jakąś jedną orkę walniemy. Tylko innym pługiem. E, ale to się jeszcze przekonamy. Więc zostały dw-, trzy odcinki, bo sianie, opryski, e, nawozy, trzy odcinki. No plus myślę, że jeszcze jakąś jedną orkę zrobimy na zakończenie. E, i to chyba będzie tyle. Kiszonki na tej serii nie robię, bo jakoś nie wiem, nie chce mi się. Bo w sensie, bo mógłbym tutaj zrobić kiszonkę, ale będę chciał na tej nowej serii zrobić w niedługiej przyszłości właśnie kiszonkę. I tam będą praktycznie ideolo maszyny, jak tutaj do tej kiszonki by były. E, no może troszkę inne, ale to zobaczycie niebawem. Ogólnie zamysł mojej nowej serii to jest seria rozwojowa, tylko nie tak, wiecie, jak mam od komuny, że sobie po prostu zarabiam i wiecie, i lecę sobie jak po trupach, tylko bym chciał to tak po spokojnie, wiecie, dokupywać jakieś duperele, na przykład tura do sześćdziesiątki, jechać po niego gdzieś, nie wiem, do Sokółki czy gdzieś, po kabinę i tak dalej. E, ale no to zobaczycie cały zamysł i wszystko w następnym odcinku. Na samym początku też nie będę chciał mieć kombajnu, będę chciał, żeby do mnie na usługi ktoś przyjeżdżał. Tak samo prasy. Tura nawet nie będę miał na samym początku. E, ale tura myślę, że dość szybko dokupimy, bo jednak bez tura to nie robota w farmingu. W realu w sumie też. Dobra, podniesiemy sobie. Ale mówię, że myślę, że w następnym tygodniu. E, czemu dopiero w następnym tygodniu? E, no to z dwóch aspektów, że czekam na słuchawki, bo miałem wcześniej takie, wiecie, pchełki. A żeby nagrywać, przynajmniej nie wiem, u mnie w moim przypadku, w moim programie jest tak, żeby nagrywać z kimś, e, muszę mieć e, słuchawki, bo inaczej się robi echo. E, więc wiecie, słuchawki muszę mieć. No i wcześniej miałem takie, wiecie, jakby pchełki J B L-a, J B L Tune sto pięćdziesiąt chyba, coś takiego. E, no, znaczy pchełki, wiecie, douszne po prostu i one miały taki krótki kabel, e, który łączył je tylko ze sobą, e, dwie, a one nie były połączone telefonem, były bezprzewodowe. No i jak byłem na mieście, jak jeszcze koronawirus, tak wiecie, no we wrześniu tutaj, jak jeszcze chodziliśmy do szkoły, e, no i no i sobie, e, poszłem, szłem do szkoły, szedłem, tak. E, zaszłem sobie do Biedronki, oczywiście nie, nie lokowanie produktu, i z autobusu do Biedronki do szkoły. No i zachodzę tutaj koło szkoły, patrzę, a tu nie ma słuchawek, więc no ciekawie. E, podobno ktoś się widział w drodze do szkoły, ale no już potem jak się wróciłem, to ich nie było, więc nie pozdrawiam. E, No ale tak, co było, nie jestem pierwszy się w rejestr. Yy, teraz sobie zamówiłem słuchawki takie, wiecie, normalnie do kompa. Yy, z mikrofonem, ale nie wiem, czy ten mikrofon będę używał. Zobaczymy w sumie, jak jakość będzie, bo jeżeli jakość będzie lepsza niż, yy, niż tutaj mam w tym mikrofonie, to myślę, że sobie zacznę używać tamtych. No ale to zobaczymy, przetestujemy wszystko. Yy, głównie kupiłem te słuchawki yy, do słuchania, a nie do nagrywania dźwięku. Yy, bo zawsze wiecie, zawsze mikrofon to mikrofon, taki osobny. No ale zobaczymy, jak, jak się spisze ten w słuchawkach, no to czemu nie? E, czekajcie, bo tutaj nie, i tak nie zabiorę chyba na raz. Już dobra, ten jeden pasek się wrócę. E, no aktualnie mam przerwę w lekcjach. E, czekajcie, zrobię sobie miniaturkę. Myślę, że się nie obrazicie. Ale tutaj światło jest takie średnie. W tę stronę byłoby lepiej. Czekajcie, ja sobie zrobię miniaturkę, zaraz wrócę. Dobra, coś tam się wykminiło. <laughs> Dobra, nieważne co ja tutaj robiłem. E, lecimy sobie. W sumie tutaj bym na jeden zabrał, ale już dobra. Przejadę sobie tam i z powrotem, nic mi się nie stanie. E, co jeszcze ciekawego? No, a więc dlatego tej serii jeszcze nie ma, bo pierwsze nie mam tych słuchawek, a potrzebuję. E, na Media Expo pisało, że dzisiaj będą, ale jeszcze nie ma, może przyjdą, ale wątpię. A jak to oglądacie, to zapraszam najprawdopodobniej, czekajcie, aż sprawdzę na odcinku. Eee, zapraszam najprawdopodobniej na ModHuba o szesnastej albo siedemnastej, bo najprawdopodobniej wychodzą wały. Tak, wychodzą wały dzisiaj pewnie. O ile nic nie odeślą, bo zaraz ja tu mogę pozapraszać ludzi, żeby wbijali. A patrzymy, a tu wały, wały dostały Rejwiewa. Ale nie, mam na razie konsolę testing. E, z agregatem miałem podobnie, bo te same błędy mi odesłali. E, po prostu wiecie, wysłałem i wały agregat i popełniłem tam jeden błąd, to w sumie nie był mój do końca błąd, tylko po prostu niefortunnie patch wszedł po tym, jak ja wysłałem, a przed tym, jak oni testowali. No i od razu, wiecie, odsyłają do mnie, żebym poprawił, bo na stary patch jest zrobiony. E, e, co tutaj jeszcze ciekawego? No i chyba tyle z tego by było. Wały dzisiaj myślę, że będą. E, no chociaż w stu procentach nigdy nie mogę być pewien. Dopiero jak mam pending release, ale w sumie jak mam pending release, to też nie muszą dzisiaj wydać, tylko mogą na przykład, nie wiem, w poniedziałek, nie? Więc, ale myślę, że dzisiaj tak, że dzisiaj będą wydane wałeczki.
E, więc już nie musicie się mnie pytać. Jaki następny mod? Dużo osób pyta. Następnym modem, nie wiem, czy to będzie następny mod, który wydam, ale mod, na którym aktualnie pracuję, to jest, e, to jest Warfarma dwieście osiemnaście na dwa. No, tylko że w sumie nie odwzorowuję idealnie tak jak w realu, tylko bardziej, wiecie, bazuję na jej szkielecie i na jej tym. E, po prostu mam za mało zdjęć, e, żeby zrobić ją tak jak z reala. A te zdjęcia, które podesłałem, no są, coś tam pomagają, ale no nie są jakieś wybitne. E, ale sam myślę, że mój sam zamysł tego, żeby to zrobić, e, jest dość ciekawy. W sensie na przykład chcę, e, trzy, czekajcie, raz, trzy, e, dwa, dwa, dwie konfiguracje do obornika zrobić, nadstawek. Te same tak jakby dwie konfiguracje tylko do zboża. E, więc wiecie, to już macie cztery konfiguracje, plus, e, konfiguracja do kukurydzy z takimi dużymi burtami. E, no i oczywiście jest to rozrzutnik dwuosiowy, więc, e, jeżeli mi się to uda, bo mam taki plan, żeby zrobić fajnie, żeby ta oś, e, wahliwa była naprawdę wahliwa w farmingu. E, czekajcie, czy ja mogę jakoś tutaj górą jechać, żeby po tym polu nie jechać? E, żeby była naprawdę wahliwa. W sensie, ej, o wiem, zajedziemy sobie, zobaczymy jak tam orka, czy już trochę się ułożyła, bo bym chciał siać w następnym odcinku. E, w sensie, wiecie, bo tam, e, są dwa koła i pomiędzy jest taka jakby oś. I mi się zdaje, że ona w realu jest troszkę, ona się tam ru-, rusza na tej, tej, wiecie, <laughs> na tym jakby trzymaku, e, na tej osi, że to jest właśnie, żeby się te koła dopasowywały do terenu. I myślę, że fajnie by to zrobić, e, w farmingu, żeby naprawdę to się dopasowywało. E, no ale zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. E, myślę, że myślę, że dość fajnie mi się to uda zrobić. E, czy już przyjechałem? Nie jeszcze. Patrzcie, jakie tu są fajne połacie tych pól. O, o! O, że jakie dziury. Trzeba równarkę tutaj wezwać. E, no i zobaczymy jak ten. No to jest rozrzutnik. Pod sześćdziesiątkę go podepniecie w tej najmniejszej konfiguracji, ale myślę, że taki bardziej pod osiemdziesiątkę. E, czekaj. Zobaczymy, czy się użyła. Nie, no jeszcze trochę wpada ciągnik. Ale myślę, że w następnym odcinku już będziemy mogli sobie siać. A ja co? Ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć, opasie. Ma.